Pytają Państwo o to, co po operacji bariatrycznej, jak wyglądają te pierwsze tygodnie, co będzie nowego, co się zmieni. Na pewno trzeba być przygotowanym na to, że jest znacznie mniejsza objętość żołądka, więc i te porcje nie będą wszystkie wchodzić, nie będzie się chciało też przyjmować tej wody, no i oczywiście ta woda musi być też pita między posiłkami, więc na pewno jakby to, na co się trzeba przygotować, to na to, że trzeba mieć cały czas butelkę z wodą przy sobie i cały czas sobie popijać, żeby udało się to przynajmniej 1,5 litra w ciągu dnia tej wody wypić. Na pewno trzeba się przygotować na to, że nie będzie uczucia głodu przez te pierwsze tygodnie, praktycznie on będzie zerowy, nie będą Państwo czuli, że chce się jeść, więc też będzie trzeba sobie ustalić ten program dnia, żeby to jedzenie było zgodnie z całym jadłospisem, jaki dostają Państwo od dietetyka. Kolejna kwestia jest taka, że na pewno świeżo po operacji będziecie Państwo dużo słabsi, więc wiąże się to z tym, że tych kalorii jest przyjmowanych mniej i dlatego też będziecie Państwo troszeczkę bardziej osłabieni. Ból pooperacyjny powinien przestać w zasadzie być zauważalny w drugiej, w trzeciej dobie. Te rany powinny się na tyle zabliźnić, że przy normalnym, codziennym funkcjonowaniu już nie powinni Państwo tego czuć. No i to, co najważniejsze, to co się zmieni, to że kilogramy będą spadały znacznie szybciej niż dotychczas. Także jeśli chcielibyście Państwo się jeszcze coś więcej dowiedzieć, zapraszam serdecznie na media społecznościowe. Proszę o pozostawienie komentarza, postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. Pozdrawiam serdecznie.